Nadszedł dzień drugi tej naszej chorej wanilki, więc czekając, aż dołączą do mnie moi kompanii, po prostu poszedłem pozbierać trochę surowców w tym skrapu. No i do czasu nie działo się nic szczególnego, na czym można byłoby dłużej debatować. Hello. Good morning. Jest już E Q porobione. Dobrze byłoby teraz granat z puszki znaleźć i będzie G. I wracając po przerobieniu komponentów, natknąłem się na bardzo ciekawe znalezisko, które bardzo przyspieszyło pewne działania. Wróciłem, ale jeszcze nie było ani Jana, ani Mikołaja, więc e, pomyślałem, że pójdę sobie po prostu na placóweczkę górniczą. Może się na kogoś zakampię, może coś zdobędę więcej. No i nie wyszło najgorzej.
Tak, dokładnie to powiedziałem. Nikogo co prawda na tej placówce się nie doczekałem, więc po prostu poszedłem dalej w stronę kuli, żeby coś, no, nazbierać. Trzy zielone. A kiedy już wróciłem, pomyślałem, że zajmę się zrobieniem farmy, no bo mamy taki zwyczaj, razem z Janem po prostu robimy zawsze farmę. Czy gramy na wanilce, czy na jakimś mnożniku, no to ta farma musi stać.
Halo.
Hello, Johnny.
Co kurwa budujesz tym chujowym skinem zwykłym?
Bierz kurwa młotek i to wszystko po prawej lepiej.
Jakąś betonozę odpierdalasz. A gdzie postawimy rafinerię, teraz mi powiedz.
Tutaj, wiem właśnie, myślałem o... Znaczy inaczej, wszystko położyłem przed chwilą, więc do wyburzenia tutaj rafinerię myślę, że można dać. Najlepiej tam w kącie.
Co ty tam kurwa budujesz? Przestań budować.
Patrz stary na to, patrz stary na to. Tutaj idą oponenci i jeb, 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 jeb. Jeb, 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 jeb. Ewentualnie działka automatyczna, ale póki co nie mamy. Myślałem, żeby jakiegoś łapa łapacza do wody nie ogarnąć, ale pomyślałem, że prawdopodobnie jak będziemy odkrywać, to i tak masz łatwiej do odkrycia. Znaczy tutaj będzie jeden zbiornik na wodę.
O chuj dwa.
No bo mamy dwa.
Nie kładź tego, to jest useless.
No nie no, zbieracz do wody dajemy na zewnątrz, podłączamy rurą tutaj. Ty mi wody tutaj nie wypijaj, kurwa, bo będzie do ten, farmy.
No już wypite.
Unlucky takie, że nie mamy tutaj światła. Wyrzuć na ziemię. Gdzie?
Kurwa, nej. No ty w środku.
Leży.
Idę.
Biegniesz tu?
Mhm.
Masz.
No nie potrzebuję tego. Dobra. Idziesz zbierać skałki?
Nie. Odpuszczam, bo mam eku całe.
Z czego?
No chłop przyniósł jakieś dziwne rzeczy.
O.
Jakieś łuki. Ty miałeś kuszę czy łuk?
Kuszę.
No to chłop przyniósł jakieś łuki. Ammo do shotgun trapa. Sporo tego miał w sumie. Sześć. Osiem, bo double barreli dwie. Chyba że zdążył przeładować.
Gdzie jest ta bateria?
W które chyba pod y, research table.
Nie ma.
To gdzieś jest, tutaj jest, w tym koło T C K, w tej małej skrzynce. Ty, póki jest ciemno, to ja robię syzyfy, robię, idę robić kawę. Jak widzieliście, wbił Jano i, i w końcu zaczęła się dziać jakaś akcja. Spotkaliśmy jakiegoś bambika z double barrelą na placówce, ale udało się go, że tak powiem, spacyfikować. No a potem to już było tylko ciekawiej. Jano, świta, idziemy. A, i jeszcze jedno. Za chwilkę spotkamy jednego z graczy. I zapamiętajcie go.
Не убивай, не убивай, пожалуйста, не убивай, не убивай, не убивай, не убивай.
Okej, okej. Hello, where are you, where are you from?
Не убивай, не убивай, не убивай.
Where are you from?
Пожалуйста. Посмотри, я, я бомж, я только заспавнился. А за что не уби... Не убивай? Ну за, за что, бро?
Have a nice day, bro.
To ja tu bieg, będę biegł koło ciebie jak coś. Albo jednak nie, biegnę tam, gdzie się strzelają.
O.
Coś już bliżej. Ktoś military tunnel robi?
Jest typ.
Gdzie?
pięćdziesiąt pięć.
Ja go nie widzę, musimy podejść bliżej.
Za słupem.
To.
Nic nie trafiłem.
O, piła. Nie wiem skąd, stary. Ja widzę, widzę, widzę. trzydzieści, trzydzieści. Nie widzę go. Dobra, dobra, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć.
Dostał.
Dostał raz.
I leży.
Co? Coś miał ciekawego?
Semik, ale nie wiem, gdzie jest.
Tu jest, widzę. Nie, Thompson, Thompson. Biorę se go.
Dobra, spierdalamy. Z oką, kurwa. Do dwa. Masz jakieś medy, bandaż jeden?
Mam bandaż, no.
To rzuć.
Pokraftuję. Masz. Pode mnie. Koks. Ten Thompsonik będzie do odkrycia.
No, piła zajebiście.
No, ta piła to koks. Miki będzie zadowolony. Zostaw otwarte. Zastanawiam się, czy...
Nie działa.
Tak z boku, nie? Nie, na, nie nawadnia chyba jednak.
Nie, nawadnia, ale chujowo. Jest za mało wody.
Aha, no dobra. Trzeba poczekać, jak będzie padał deszcz najwyżej. No fajnie, Thompsonik do przodu. Otóż zebrałem kilkadziesiąt skrapu. Myślę, że tak koło czterdziestu będzie. I jestem na outpoście. <laughs> A jak środa to automaty. <laughs> <laughs> Dobra, przejebałem pięćdziesiąt skrapa. <laughs> Po tych wszystkich różnych zamieszaniach um, przyszedł czas, żeby znowu zmierzyć się z graczem o niku Chief. Chief, chyba tak to się czyta. Nim i jego kumplem. Albo, znając ich narodowość, jego towarzyszem. Gdzie? Widzę go. Faktycznie widziałem, jak... <laughs> widziałem, jak ją strzelał. Już. To tam przy flamethrowerze powinien być. Cio, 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 cio. Kurde. Ej. Jestem w środku. Już nie jestem w środku. On mnie goni też. Ale wziąłem czterdzieści trzy yy, ammo ostrego. Zrespili się chyba, chyba się zrespili, albo gdzieś indziej się zrespił ktoś. Czy my zaczęliśmy raid? Ale tutaj Tecek jest w tym miejscu jak coś. Ple- mamy, mamy, drakan, drakan, drakan. Kurwa, leżę. Podnieś mnie ktoś. Plecy, plecy, plecy! Plecy! Po, po, podnieś mnie, ano. Czy tam, czy Miki? Drakan, drakan, drakan tu idzie, drakan tu idzie. Tak, wszystko zlutowałem, ale umarłem po drodze i dostałem... Bolt, bolt, bolt. Dostałem boltem. I teraz w zasadzie to nie było związane z akcją, którą toczyliśmy wraz z Janem i Mikim. Swoją drogą niestety nie nagrał się ich głos, muszę tego bardziej pilnować następnym razem i obiecuję, że postaram się tego bardziej pilnować. Ale wracając, zostawialiśmy otwarte drzwi, bo mieliśmy shotgun trapy.
Nie uwzględniliśmy jednak tego, że postacie mogą kucać i ogólnie dałoby się wejść do naszej bazy. Ej! Mamy chłopa w bazie. Ale Jano wszystko ogarnął. Idę uderzyć drzwi, drzwi kamienie, żeby... <laughs> Kurde, powaliłem chłopa z double barrelą, stary. Oh, was closed. Yeah. Nice, nice. Sprawdzałem, gdzie są ci, z którymi się biliśmy i już wiem, gdzie są ci, z którymi się biliśmy. Albo to sąsiad kampi na dachu, albo ktoś kampi sąsiadowi na dachu. Eskapada, eskapada, eskapada. Eskapada, eskapada, eskapada. <laughs> To źle się zaczyna eskapada, dokładnie. Nie, jest po głowie. Dobra, idę cię podnieść już. Zdążę? Masz, leży na ziemi. Nie. Ej, co jest? Nie, niedźwiedź nam... Ty, niedźwiedź mnie zabija, on się zrespił, stary, tutaj od razu. Jesteś solo, Jano. <laughs> No co, niedźwiedź mi się zrespił na mordzie, stary. Z eskapady wyszło nici, bo, bo właśnie to jak widzieliście, niedźwiedź mi się zrespił dosłownie na mnie. Janowi się tam udało przeżyć, ale nic z tego i tak nie wyszło. Więc... No, popróbowaliśmy sił w nocy. <laughs> Nocno, stary, idę na nocną robotę u sąsiada. Że nie, nie, wchodzimy sąsiadowi na górę. Pod chatą mamy double barrele. Nie. Ty, no ta. Dobrze, że tylko z rurą wyszedłem. Na mnie chłop siedzi, lutuje mnie. Nie, Miki, uważaj, jak jesteś ubrany. Właśnie mnie chłop lutuje, lutuje mnie. <laughs> Co się dzieje? O. Zabił mi flame turret nasz. <laughs> Idę patrolować teren. <laughs> No, boss wszystkich nas ten stary pozbierał. Ej, to prędzej... To daj mi double barrel jedną. Nie, nie odkładaj wszystkich. Wyciągam paliwo z tego. Z flamethrowera. Chodźmy od tyłu. Chodźmy od tyłu, stary. To jest, wszyscy tu przybiegli, stary. Nie, oni sami siebie. To było dwóch niezależnych chłopów. Uwa, chowajcie się! Chowajcie się, Helka, no. To tylko strzela, to bez rakiet, to jest bez rakiet. Schowajcie się przed tym. Jak mogliście przypuszczać, z rajdu raczej nic nie wyszło. Sąsiad nie dał się sprowokować i nie wyszedł na dach, więc nie weszliśmy na deep. Więc stwierdziliśmy, że pozbieramy trochę skrapu, przygotujemy się na następną noc i dopiero wtedy zaczniemy się bawić. osiemdziesiąt osiem H P tu jest, osiemdziesiąt osiem H P tutaj jest na tej basce. Zaczynać już? Mogę? Dwa strzały to dziesięć H P zbiera. Plecy, plecy, plecy! Za bazą, za bazą, za bazą! Leży. Do Berbalera do przodu. Chcesz strój ninży? Leży na ziemi. Tu nikogo nie ma. Nasionka są. To wiem, gdzie, wiesz, gdzie oni mają bazę? Chodź, patrz. To jest ich baza tutaj. Tutaj na... Ta z drewna co była. Tu nawet dalej jest. Ty masz jakiś kontakt, czy gdzie ty strzelasz? Ty, Jano, ja idę odnieść ten. Jedną double barrelę. Ej, co tu jest chłop? Cały był ubrany? Ty, Jano, popatrz, co tu się dzieje? Tu jest otwarta... Ja też, ja też widzę typa. Dostał. Leży. O, jeszcze jeden, jeszcze jeden tu jest! Roof camper jeszcze to jest. Odpuściliśmy już tą akcję z rajdowaniem tych bambiorów, ale pojawiła się inna szansa, bo naszą okolicę odwiedzili goście z semikami i była to po prostu opcja, żeby zyskać trochę broni. A jak poszło? Przekonajcie się sami. Widzę ich, dobra, widzę ich, skracam ich. Jeden leży, jeden leży, jeden leży, o, mam kontakt, fuj.
O, kurde, o, był na mnie, ale mnie dojechał. Leży! O, mam kontakt, kurwa. Ja no, on biegnie z prawej strony tej chaty. Kurwa, ja nie mam tam, ja nie mam, aha, M P pięć. Nie, nie mam śpiwora nawet, kurwa. Jeden leży, jeden leży. Jeden leży mi, Janek, y, kam, y, te, nie wiem, kto tam jest. Kurwa, przepraszam. Nie, nie leży jednak, podnieśli się. Ja jest, nie, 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 jestem obity strasznie, jestem obity strasznie, muszę się wyleczyć. Był jeden czy dwóch? Dobra, dobra, niech cię, niech cię, nie, nie, daj mu się złapać. Jak ogólnie udało wam się zobaczyć, wyszło całkiem średnio, ale przynajmniej straciliśmy trochę broni, więc, więc powiedzmy, że przynajmniej nic nie zyskaliśmy, może tak. Udało nam się potem odtegować, że to tak dyplomatycznie ujmę, żeby algorytm YouTube'a mi tego nie zblokował, jednego z chłopów, z którym się całkiem sporo strzelaliśmy na double barrele właśnie. On stał pod naszą bazą, bo to był Geo, coś takiego. Powiem tyle. Kwestia tych sąsiadów zza skały, Chief i jego kolega, nie jest jeszcze zamknięta. A co gorsza, prawdziwy wróg był o wiele bliżej i jeszcze się nie ujawnił. U mnie kontakt od mojej strony. Leży. Jeszcze jeden. Leży. Eee... Jak widzieliście, to było wyjście na placówkę, które chyba dało nam najwięcej, bo byli to goście, którzy zbierali scrap, idąc chyba w stronę placówki. Myśmy ich słyszeli z Janem, idąc właśnie na placówkę, ale zignorowaliśmy, bo mieliśmy trochę rzeczy do przerobienia, więc co mogę więcej powiedzieć. W końcu los się do nas uśmiechnął. A na zakończenie tego dnia pomyśleliśmy, że warto będzie się przejść na tunele, no i też wynieść z tego jak najwięcej.
Yy, uwaga.
Właśnie się tam wpierdoliłem prawie, stary. Zawołałem. Już widzę, jak jedziemy i tutaj dostajemy wszyscy seryjkę, stary.
Nikt nie ma paliwa, nie?
Może będzie gdzieś.
No to naszą bazę rajdują pewnie.
Znając nasze szczęście, to... Ej, coś się tam świeci, czy to się zawsze tak świeci?
Widzę typa. No tam typ, typy chodzą, te N P C-ty chyba.
To, to chodźmy tam, no.
Naprzeciwko. Widzisz? Łazi tak N P C-towato po prawej, w prawym tunelu.
No. Dwie głowy, jeden. Jeden leży. Głowa, kolana, pięty. Głowa, rana, kolana, pięty.